Nikt nie miał tego zobaczyć. Ten konkretny fragment dokumentu nie był przeznaczony do publicznej publikacji, nie był przewidziany do cytowania w raportach medialnych, nie miał trafić do oficjalnych podsumowań sprawy, ale ktoś popełnił błąd proceduralny. I ślad istnienia tego fragmentu przypadkowo pozostał w systemie archiwizacyjnym. I kiedy porównasz różne wersje tego samego dokumentu, zobaczysz, że coś fundamentalnie zniknęło. W oficjalnych, publicznie dostępnych materiałach dotyczących tej sprawy tego konkretnego elementu po prostu nie ma. Nie wspomina się o nim w oficjalnych raportach końcowych. Nie pojawia się w żadnych prasowych podsumowaniach. Nie cytuje go żaden dokument dostępny dla dziennikarzy śledczych. Nie ma go w wersjach upublicznionych dla rodzin poszkodowanych. A jednak ten fragment kiedyś niewątpliwie istniał w oryginalnej dokumentacji. Był napisany, był zatwierdzony, był część oficjalnego raportu. I właśnie dlatego, z bardzo konkretnych, przemyślanych powodów, został później całkowicie usunięty z dostępnego obiegu informacyjnego. Pytanie brzmi, co było w tym fragmencie tak problematycznego, że ktoś na wysokim szczeblu decyzyjnym uznał, że lepiej, aby po prostu przestał istnieć. Listopad, rok dwa tysiące dziesiąty. Poważny incydent w dużej instytucji publicznej. Sprawa wywołująca znaczące zainteresowanie mediów ogólnopolskich, setki artykułów prasowych, dziesiątki materiałów telewizyjnych, publiczna debata trwająca tygodniami. Sprawa była badana formalnie, dokładnie, normalnie, ściśle zgodnie z obowiązującą procedurą administracyjną. Powołano niezależną komisję składającą się z dziesięciu uznanych ekspertów z różnych dziedzin. Komisja pracowała intensywnie przez pięć miesięcy. Dokumentacja wyjściowa była kompletna, obszerna, szczegółowa. Setki stron zeznań świadków, dziesiątki ekspertyz technicznych, szczegółowe analizy chronologiczne, fotografie, nagrania, protokoły. Do pewnego konkretnego momentu wszystko było przejrzyste i dostępne. Potem w finalnej wersji raportu przedstawionego publicznie jeden kluczowy fragment po prostu zniknął bez śladu z oficjalnych akt sprawy. Nie cały dokument został usunięty, nie cały rozdział został wycięty, tylko jego dokładnie określona część. Konkretnie dwa akapity znajdujące się w środkowej sekcji raportu. Dwa akapity, które w wersji roboczej miały numer strony dwadzieścia trzy. W wersji finalnej strona dwadzieścia trzy kończyła się w połowie poprzedniego paragrafu, a następna myśl zaczynała się już na stronie dwadzieścia cztery, jakby nic między nimi nie istniało. Co bardzo ciekawe w kontekście całej tej sytuacji, absolutnie nikt z oficjalnych przedstawicieli instytucji nigdy publicznie nie zaprzeczył faktycznemu istnieniu tego usuniętego fragmentu w wersji roboczej. Nie powiedziano, tego nigdy nie było. Nie stwierdzono, to nieprawda. Nie wydano dementi. Po prostu kompletnie przestano go cytować w jakichkolwiek oficjalnych kontekstach. Przestano się do niego odnosić. Przestano o nim wspominać w komunikatach prasowych. W kolejnych wersjach tego samego raportu, które krążyły między różnymi komórkami administracyjnymi, wyraźnie pojawiła się dziwna luka narracyjna. Krótka, tylko dwa akapity, ale znacząca w swoich konsekwencjach interpretacyjnych. Jeden z członków komisji po zakończeniu oficjalnej pracy i przejściu na emeryturę trzy lata później w prywatnej rozmowie stwierdził: pamiętam, że ten fragment był w wersji, którą zatwierdziliśmy. Był dokładnie między analizą procedur a sekcją z wnioskami końcowymi. Dotyczył pewnej chronologii decyzji. Kiedy zobaczyłem opublikowaną wersję finalną, zauważyłem, że go nie ma. Zapytałem kolegów z komisji. Wszyscy potwierdzili, że go pamiętają. Ale nikt nie wiedział, kto i kiedy podjął decyzję o usunięciu. Bo wtedy pojawia się pierwsza fundamentalna zasada zrozumienia tej sytuacji. W sprawach tego rodzaju dotyczących poważnych incydentów w instytucjach publicznych każde pojedyncze zdanie w tysiąc dziewięćset oficjalnym raporcie ma ogromne prawne i polityczne znaczenie. Każde słowo jest analizowane przez prawników, każda fraza jest interpretowana przez media, każde stwierdzenie faktograficzne może stać się podstawą dla przyszłych procesów sądowych lub dochodzenia prokuratorskiego. Dlatego właśnie usunięcie całego fragmentu z finalnej wersji dokumentu absolutnie nie jest zwykłą redakcyjną korektą stylistyczną, nie jest poprawieniem literówki, nie jest uproszczeniem języka dla czytelności, jest świadomą, przemyślaną, strategiczną decyzją o charakterze politycznym. I ktoś konkretny, posiadający odpowiednie uprawnienia decyzyjne na wysokim szczeblu instytucjonalnym, musiał formalnie zatwierdzić to usunięcie. Pytanie brzmi, kto i na czyje polecenie? A wtedy sytuacja staje się jeszcze bardziej zagadkowa i niepokojąca. Kilka lat po oficjalnym zamknięciu sprawy i opublikowaniu finalnego raportu w obiegu dziennikarskim pojawiła się nieoficjalna kopia jednej ze wcześniejszych wersji roboczych dokumentu. Niepełna, brakowało kilkunastu ostatnich stron. Nieoficjalna, bez pieczątek i podpisów zatwierdzających, bez metryczki identyfikacyjnej wskazującej, z którego etapu prac komisji pochodziła, ale wystarczająco kompletna, żeby każdy uważny czytelnik mógł porównać ją z wersją oficjalnie opublikowaną i żeby mógł zadać fundamentalne pytanie, dlaczego ten konkretny fragment nigdy oficjalnie nie ujrzał światła dziennego w finalnej publikacji. Fragment dotyczył precyzyjnej chronologii podejmowania kluczowych decyzji administracyjnych w dniu incydentu. Wymieniał konkretne godziny, konkretne nazwiska osób decydujących, konkretną kolejność wydawanych poleceń i pokazywał coś, czego oficjalna narracja starannie unikała, że między pierwszym sygnałem ostrzegawczym a pierwszą realną reakcją instytucji Minęło nie kilkanaście minut, jak sugerowała wersja finalna, ale ponad cztery godziny bezczynności. Cztery godziny, w których nikt nie podjął decyzji, nikt nie wydał polecenia. Nikt nie zareagował na wyraźne sygnały zagrożenia. Jest jednak coś znacznie gorszego niż samo usunięcie fragmentu z dokumentu. Usunięty fragment sam w sobie technicznie nie zmieniał podstawowych, udowodnionych faktów dotyczących incydentu. Nie zaprzeczał temu, co się wydarzyło, nie kwestionował liczby poszkodowanych, nie podważał ekspertyz technicznych, nie negował zeznań świadków. Zmieniał jednak coś potencjalnie znacznie gorszego dla instytucji i konkretnych osób. Zmieniał całkowitą interpretację odpowiedzialności za przebieg wydarzeń. Po usunięciu tego kluczowego fragmentu chronologicznego cała oficjalna historia incydentu wyglądała znacznie bezpieczniej dla osób sprawujących władzę w momencie zdarzenia. Wyglądała jak nieunikniony wypadek losowy, jak sytuacja, której nikt racjonalnie nie mógł przewidzieć, jak seria nieszczęśliwych zbiegów okoliczności niemożliwych do uniknięcia. Ale z tym usuniętym fragmentem historia pokazywała coś zupełnie innego. Pokazywała zaniedbanie, pokazywała bezczynność, pokazywała konkretne osoby, które wiedziały o zagrożeniu i świadomie nic nie zrobiły przez cztery kluczowe godziny. I właśnie dlatego fragment musiał zniknąć. Absolutnie nikt z osób urzędowych nigdy oficjalnie, publicznie nie przyznał się do podjęcia ostatecznej decyzji o usunięciu fragmentu. Nie ma podpisu konkretnej osoby zatwierdzającej zmianę, nie ma daty formalnego polecenia redakcyjnego, nie ma protokołu z posiedzenia, na którym podjęto tę strategiczną decyzję. Jest tylko instytucjonalna cisza i nieformalna, milcząca zgodność wszystkich zaangażowanych stron, że tak po prostu było lepiej dla wizerunku instytucji. Kiedy dziennikarze śledczy próbowali dociekać, kto dokładnie odpowiada za tę zmianę, otrzymywali wyłącznie wymijające, biurokratyczne odpowiedzi. Raport przeszedł standardową procedurę redakcyjną i prawną weryfikację. Wszystkie zmiany były uzgodnione z odpowiednimi komórkami merytorycznymi. Finalna wersja została zatwierdzona przez uprawnione gremia decyzyjne. Żadnych konkretów, żadnych nazwisk, żadnej transparentności procesu decyzyjnego. Jeden z prawników reprezentujących rodziny poszkodowanych próbował uzyskać dostęp do wszystkich roboczych wersji raportu, aby porównać zmiany wprowadzane na różnych etapach pracy komisji. Wniosek formalny został złożony zgodnie z prawem o dostępie do informacji publicznej. Odpowiedź przyszła po sześciu tygodniach. Dokumenty robocze komisji nie podlegają udostępnieniu ze względu Na ochronę wewnętrznych procesów deliberacyjnych instytucji. Prawnik odwołał się do sądu administracyjnego. Proces trwał osiemnaście miesięcy. Wyrok? Instytucja ma prawo chronić swoje wewnętrzne dokumenty robocze. Oddalono odwołanie. Istnieje bardzo konkretny, logiczny powód, dla którego świadomie usuwa się fragmenty z oficjalnych dokumentów. Nie zawsze po to, żeby coś całkowicie ukryć przed opinią publiczną, ale często po to, żeby czegoś konkretnego nie dało się później formalnie, prawnie udowodnić w postępowaniu sądowym lub prokuratorskim. Bo jeśli coś nie istnieje w oficjalnej dokumentacji, nie można tego cytować jako dowodu. Nie można się na to powoływać w procesie. Nie można budować na tym zarzutów odpowiedzialności karnej lub służbowej. A bez twardego dowodu dokumentacyjnego? Tylko nieoficjalne plotki, tylko niepotwierdzone pogłoski, tylko wspomnienia świadków, które można podważyć jako nieprecyzyjne lub subiektywne. To jest mechanizm systemowej ochrony przed odpowiedzialnością. Dziś oficjalna wersja raportu jest administracyjnie czysta, formalnie poprawna, prawnie niezaczepna, ale jednocześnie fundamentalnie niekompletna w swojej warstwie faktograficznej i interpretacyjnej. A historie budowane świadomie na informacyjnych brakach, na celowych lukach narracyjnych, zawsze w końcu wracają w artykułach dziennikarskich, w książkach historycznych, w badaniach akademickich, w pamięci społecznej. Bo prawda ma to do siebie, że nawet jeśli zostanie usunięta z oficjalnych dokumentów, nie znika całkowicie. Pozostaje w pamięci ludzi, pozostaje w nieoficjalnych kopiach, pozostaje w sprzecznościach logicznych między różnymi wersjami tej samej historii. Rodziny osób poszkodowanych do dziś nie otrzymały pełnego wyjaśnienia, dlaczego reakcja instytucji zajęła tak długo. Dlaczego konkretne osoby nie podjęły działania, mimo że miały informacje o zagrożeniu. Oficjalna odpowiedź? Raport wszystko wyjaśnia. Sprawa została przebadana zgodnie z procedurą. Ale czy naprawdę wszystko wyjaśnia raport, z którego celowo usunięto kluczowy fragment? Nikt nie miał tego zobaczyć. Ten fragment został świadomie wymazany z oficjalnej historii. Ale ślady dokumentacyjne, jak pokazuje ta sprawa, nie znikają całkowicie same. Pozostają w systemach informatycznych, pozostają w prywatnych notatkach członków komisji, pozostają w nieoficjalnych kopiach krążących między dziennikarzami i prędzej czy później ktoś te ślady znajduje i zaczyna zadawać niewygodne pytania. Jeśli chcesz poznać kolejne ukryte historie, które zostały świadomie skrócone, urzędowo poprawione albo instytucjonalnie uciszone, następny szokujący odcinek czeka dokładnie tutaj w playliście, bo nie wszystkie oficjalne raporty zawierają pełną prawdę. Niektóre zawierają tylko tyle, ile uznano za bezpieczne do publicznego ujawnienia.